Ujęcie pierwsze, kładzenie masztu, bęk. Kładzenie masztu to zadanie wymagające zwrócenia szczególnej uwagi na bezpieczeństwo załogi oraz ostrożności w kwestii możliwych uszkodzeń sprzętu. Na Maxusie trzydzieści cztery możemy ten manewr wykonać bez odpinania bomu. Pamiętajcie jednak, że na większości jachtów jest to niemożliwe. W pierwszej kolejności przygotowujemy pokład. Należy złożyć stolik i uprzątnąć wszystkie przedmioty z kokpitu. Składamy również bimini oraz szprycbudę. Teraz z bakisty wyjmujemy podporę bomu i umieszczamy ją w gnieździe w stoliku.
Nawet jeśli nie odpinasz bomu, wyjmij z likszpary pełzacze. W przeciwnym razie możesz uszkodzić żagiel. Poluzuj lazy jacki i odłóż cały żagiel na jedną stronę bomu. Następnie luzuj topenantę i ułóż bom na rolce prowadnicy.
Pamiętajcie, że w czasie kładzenia masztu muszą być poluzowane obydwa refpatenty, obciągacz bomu oraz talia grota.
Teraz przygotuj V bramy masztu do pracy, obkładając go na kabestanie przynajmniej dwukrotnie. Pamiętaj, że przy luzowaniu kabestan powinien stawiać opór. Odbezpiecz i wyjmij przetyczkę. Jeśli to konieczne, podpompuj zaknagowany V. Otwórz stoper i luzuj V bramy. Nawet jeśli maszt stawia duży opór, nie szarp za jego bramę. Lepiej będzie wybierać achtersztag. Po wszystkim zabezpiecz luźne liny, związując je krawatem.
Zapamiętajcie jeszcze dwie ważne rzeczy. Dopilnujcie, aby w trakcie kładzenia masztu nikt z załogi nie stał w linii jego opadania. Ponadto, poza warunkami szkoleniowymi i ewentualnie awarią, niedopuszczalne jest kładzenie masztu w porcie. Dla mnie się podoba.